Czy wiesz, jak przygotować swoją hulajnogę elektryczną na nadchodzący sezon? Krok pierwszy. Oceń stan sprzętu, dokładnie go obejrzyj i sprawdź, czy nie powstały żadne uszkodzenia. Jeśli e-hulajnoga wymaga naprawy, możesz skontaktować się z serwisem Frugal bądź naprawić ją samodzielnie. Krok drugi. Czyszczenie. W tym celu użyj wilgotnej ściereczki z mikrofibry i wody z delikatnym detergentem. Opcjonalnie powierzchnię można zabezpieczyć też woskiem lub sprayem ochronnym. Krok trzeci. Nałóż smar na ruchome części, takie jak łożyska, łańcuch czy amortyzatory. Zapewni to lepszą pracę mechanizmów i ochronę przed rdzewieniem. Krok czwarty. Sprawdź stan opon i ich ciśnienie. Należy je dopompować lub spuścić trochę powietrza, aby uzyskać optymalne ciśnienie w stosunku do wagi użytkownika. Czas na serce hulajnogi elektrycznej, czyli baterię. Mamy nadzieję, że pamiętaliście zimą, aby regularnie ją ładować. Teraz super ważny krok, czyli sprawdzenie stanu hamulców. Jeśli wydają niepokojące dźwięki, mogą potrzebować regulacji lub wymiany. Na koniec zobacz, jak sprawuje się Twoje oświetlenie. Teraz e-hulajnoga jest gotowa do jazdy.